No i Agnieszko, muszę znowu zacząć ja to świadectwo, ponieważ tak siedzimy tutaj i nagrywamy świadectwa i mówimy sobie o czym, o czym, że teraz nagramy o tej duchowej adopcji dzieci. A w tym momencie patrzę na telefon, a tu przychodzi SMS. I to mnie dotyka, bo przeczytam go. Aniu, dzisiaj dostałam od Pana odpowiedź na pytanie, czy mam podjąć duchową adopcję dziecka. Odpowiedź brzmi tak. I wysłałam SMS do Agnieszki. I to mnie dotyka, bo to w tym momencie, kiedy rozmawiamy o tym, jakie kolejne świadectwo nagrać, o czym, co takie było dzisiaj bardzo ważne, przychodzi taki SMS od Małgosi. Dostała od Pana odpowiedź na pytanie, które mu zadała. Czy mam podjąć duchową adopcję dziecka, za które nikt się nie modli? A my dzisiaj, ty dzisiaj rozdawałaś karteczki.
Tak, dzisiaj w czasie naszego spotkania, gdy mówiliśmy o różnego typu darach, powiedziałam też dzieciom o tym, że takim bezcennym darem, ale bardzo takim bardzo ważnym jest modlitwa za drugiego człowieka i że są ludzie, którzy modlą się za każde to dziecko. I wcześniej miałam przygotowane kartki z napisem, że noszę Cię w sercu i modlę się za Ciebie i podpis tej konkretnej osoby.
Ale ty też na modlitwie miałaś taki obraz właśnie, że no powiedz, jaki on był.
Tak, na modlitwie miałam taki obraz, że jesteśmy w grupie dzieci tutaj w domu dziecka i że jest nas sporo i z zewnątrz jesteśmy otoczeni tak jakby takimi gwiazdami, które tak promieniują na nas. I ja to odczytałam tak, że Pan Bóg chce, żebyśmy znalazły osoby, które będą się modliły za każde dziecko. Że każde dziecko ma wiedzieć, że jest osoba, która się modli za nie, która się wstawia za nimi do Boga i również też w ich intencjach.
No i dzisiaj to był piękny moment, kiedy te karteczki mogła się rozdawać, że dana osoba z imieniem modli się za ciebie, nosi cię w sercu. I to było przepiękne, bo tak jakby te promienie właśnie na nich schodziły, bo te osoby się już zaczęły modlić, a zobacz, teraz mamy nagrywać to świadectwo. I kolejna osoba w tym momencie właśnie no, przysłała taką wiadomość od Pana, wiadomość dostała, że ma podjąć taką duchową adopcję dziecka, za które nikt się nie modli.
Tak, dla mnie to w ogóle jest no, taki cud też, że jest tyle tych osób, które chcą. Ja najpierw przygotowałam i jakby dałam pod opiekę taką modlitewną te dzieci, które uczestniczą tylko w naszych zajęciach.
A już są następne osoby, które chcą się modlić za pozostałe dzieci, za pracowników.
No tak, ale te nasze spotkania to jest droga różańcowa, prawda?
Tak.
Maryja jest obecna i to jest posługa, modlitwa Ave Maria, którą Pan Bóg 3 razy potwierdził i tu sama opowiadasz świadectwa też na ten temat. Więc nie ma co się dziwić, skoro tu Pan Bóg też komuś odpowiada, że ma to zrobić, to tak będzie i On to będzie prowadził.
Tak,
Przez Maryję, przez Maryję.
Pan daje nam obfitość wszystkiego, również osób modlących się.
Amen. Amen.
<laughs>
I obfitość potwierdzeń i cudów, to jest coś. Z Nim trzymać to jest coś.
Wiesz, właśnie teraz o tym Ci mówię, ja